Kolejny dzień budowy kampera. Dzisiaj posprzątamy i zabezpieczymy zalążki korozji na dachu, w miejscach, gdzie nie było lakieru. Do tego celu słuchałem o różnych środkach. Najbardziej ekonomicznie wychodzi podobno kupić kwas i kwasem to zrobić tak, jak pisaliście w komentarzach. I to chyba zrobię przy reszcie autobusu, tam gdzie będzie potrzeba. Kupię sobie od razu baniaki pięciolitrowe kwasu, potem rzeczy, którymi ten kwas mogę zneutralizować. A dzisiaj na szybko kupiłem takiego restopa, który cieszy się dobrymi opiniami. Oglądałem kilka filmików na temat właśnie tego, w jaki sposób ogólnie z rdzą sobie poradzić. Wyciągnąłem na dach niezbędne narzędzia do pracy. Tak wygląda, tak? Nie wiem, jak wy to będziecie widzieć. Ja tutaj w tym słońcu nie widzę za wiele. Mocno odbija. Biały kolor, biała farba. Takimi rzeczami się będziemy dzisiaj zajmować. I takimi. I tutaj sobie to wszystko przetrzemy. Moim zdaniem jest całkiem spoko. Zabezpieczymy te ogniska korozji. Bierzemy się za podkładowanie później.